Yy, dobra, hej, witam się z wami bardzo serdecznie, z tej strony Jankes, a to jest kolejny odcinek oczywiście Afterfalla. Jak widzicie, czarno-białe, yy, jak za dawnych, dawnych czasów. Yy, czy ja przypadkiem z nim nie gadałem? Już? A, dobra, musimy tylko po prostu... Dlaczego? Ta, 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 ta. Perła nie istnieje. Mm, postaram się zrobić to, co było wcześniej, chociaż...
Pamiętałeś coś z tego? Czy to, co powiedział, było prawdą?
Czułem się, jakbym obudził się z długiego snu.
Zobaczymy jeszcze raz cutscenkę.
Przypomniałem sobie klatkę i niekończącą się rzekę bólu. I tak mieliśmy sporo szczęścia. To nie był atak mutantów.
Dobra, przewiniemy sobie. Mm. Mhm. Dobra, udaj się do Tytusa. Dobra, ja tu się zaraz z wami oczywiście y, zobaczymy, jak to pójdzie, bo musimy się spotkać z Tytusem naszym y, w bramie. Zaraz się zobaczymy.
Do Gula Creek.
Staliśmy się zbyt niebezpieczni. Myślał, że Czerwonooki jest jeszcze w Gula Creek. Jeden z nas miał zginąć, nie obchodziło go który. A zlecenie to zlecenie.
Co masz na myśli?
Dorwę Czerwonookiego to tylko kwestia czasu. A Stragow wyśpiewa mi wszystko, co wie o perle.
A co z Alice i Leo?
Poradzą sobie. Odszukam ich, gdy nadejdzie na to czas. Albo oni znajdą mnie. Teraz muszę zająć się swoimi sprawami.
Tak, y, niestety nie włączyłem do końca nagrywania. Akurat w tym momencie, kiedy ten coś mówili, ale to nie będzie przeszkadzało. I tu właśnie mamy pełną historię już, yy, coraz bardziej się nawiązuje. Mm, czekajcie. Wezmę zadanie. Porozmawiaj tylko z Tytusem, mhm, mechanikiem naszym. Yy, a to mi pokazuje, że w sensie, że mamy kilka do wyboru ścieżek.
Chyba tak mi się zdaje. A nie, to tutaj było. Chyba wyjście. Ojeju. Mm, albo to tam. Ym, możliwe, jeżeli chodzi o dźwięk. Yy, taka mała informacja, że możliwe, że może być za ciche, ponieważ mm, sprawdzam, jakby to wyglądało z... Yy, jak nagrywam ten dźwięk yy, mikrofonu Frapsa. Yy, więc nie wiem, może mój będzie dobrze mikrofon, a na przykład będę wszystko zagłuszał. Mm, ja akurat mam dobrze słuchawki sobie nagłośnione, to... Ta, to tu. Tu, tu. Yy, tak. Haha, przy okazji tego, że... Yy, no, wywaliło mnie oczywiście. Sprawdziłem, czy jest wszystko gitara, więc jest, jest gitara. Jest gitara, dobra. Mamy tam jakąś chyba dymek jakiś. Porozmawiajmy, czy to jest nasz... Nie, to nie jest nasz Tytus. To jest nasz Tytus, Romek i Atomek. Gimy pewnie nie znają. Albo pewnie znają jeszcze... Chyba to jeszcze jest w gimnazjum. Ale nawet fajny komiks był. Tego. Pułkownik. Yy... Będziemy dobrzy i... Czekajcie, co? Zadania? O, jakieś opcjonalne ma miałem?
A, poboczne. Tytusowi. A, no jo, poboczne. No dobra, i tak musimy iść do Tytusa. Yy, więc... Więc, więc, więc i tak idziemy w tamtą mańkę. I widzę, że mutanty są. Chodźcie tu. Czop, czop. A, no jak na zawołanie. Chodźcie, chodźcie. Dostał wpysk. Dostał kolejny wpysk. No, pięknie. Pięknie, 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 pięknie. Alleluja. Fajnie on chodzi, tak śmiesznie biega. Taki tyk, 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 tyk nóżkami przebiega. Dobra, już zaraz się dowiemy całej prawdy. Możliwe. Że to możliwe, że będzie koniec zaraz. Niedługo. Yy, No i powiem wam, że, że są takie momenty z tym wywalaniem, że jak przychodzę z jednej do lokacji, to czasami jest, czasami nie ma. Tak jak to miałem w tym Gula Creek z tym doktorkiem, teraz to ciągle mnie wybija. Zobaczymy, co będzie w bramie teraz. Uwaga. Mocny, mocny finał będzie. Z Tytusem. Dobra, dawno tu nie byliśmy, a i wiele się nie zmieniło. Yy, chcę tarczę ulepszenia. Yy, sądząc po w twoich oczach, oczach to nie będziesz przyjemnie, to nie będzie przyjemna rozmowa. Hmm. Szwagrow. Gdzie jest Szwagrow? Yy, jakiś czas temu rozmawiałem z nim o tobie. Wkrótce potem wy wyruszył w drogę. Sprzeczka. Dokąd wyruszył? Nie, on jest nawet dobry, mi się no, jakoś taki mały. To, że trzeba czytać, to trochę jest takie niecharyzmatyczne, takie nie za bardzo można się wczuć postać i tak dalej. Jedynie słyszymy tego i jakąś tam kobietę. A nie wiem, kim ta kobieta jest. Na rubież. Mm, nie rób nic głupiego, chłopcze. Nie mógł on do tego, nie mógł się tego, nie mógł, nie mogę się tego domyślać, domyślać, co dzieje się teraz w twojej głowie, ale pę, pędź tam z bronią gotową do strzału. On tam właśnie by, chcia, by, ta, by chciał. Nie martw się. Mhm.
O. Eee, chyba to to, nie? Nie, kurde. No bo to kurde zamiast dać w, w, jako wysyszacz czy coś takiego. To nie. Dobra, znowu nas wywala. Yy... Mamy pogadać z Kolem. Dobra, znowu nas wywala. Będziemy chyba po całej mapie teraz biegać. Dobra. Więc zobaczymy się zaraz. Już pomału mnie trochę wkurza to, że mm, mnie ciągle wywala. Mamy porozmawiać z Kolem. Z kolą Pepsi. Puszką kolą Pepsi. Eee, chyba wiem, jak ten odcinek nazwę, jako tam poszukiwania szwagrowa. Czop, czop. A jak na zawołanie. Ale to dziwne, że tak akurat wszystkie już tak atakują. Czop, czop. No się zgliczował, biedaczek. Nie. Tamte jeszcze dwa. Co jeszcze z tyłu gdzieś? Nie. A tak się zastanawiam, kiedy robili tą grę, to musieli nałożyć, ciekawe, czy nałożyli jakieś filtry, powiedzmy, na to, żeby wyglądało to czarno-biało i tam tak czerwono, czy po prostu z kolorów zrobili, jakby nałożyli na nowo tekstury. Mm, takie czarno-białe. To jest nawet ciekawe takie rozwiązanie. Co tu się... Kurde, ty, ty miałeś kilku ludzi. Teraz nie masz żadnego. Yy... Co tu się stało? Do diabła. Odpieraliśmy atak kolejnych mutantów, gdy...
Irwidiali? Kurde, to jakieś takie słowiańskie, rosyjskie imiona. Dobra. Dostań się do garażu. Chyba tego garażu. U, dobra. Zaraz się zobaczy. Dobra, bo się robi ciekawie, naprawdę. Chyba między ten, y, lokacjami takimi dużymi to mnie wywala, a kiedy się zbliżam do takich mniejszych, to nie wywala. Ty, no, ty. Tirowiec. Hmm. Kurde, niby beczki takie na czerwono dali, a mat nie są wybuchowe. Czy muszę iść górą? Dobra. Tyle, naprawdę już yy, z czasem to się naprawdę robi ciekawie. Hmm. Naprawdę. Że pewnie dostaniemy takiego mindfucka jak na Afterfallu. Czy yy, w Insanity pierwszym odsłonie. Kurde, co chwilę mutanty jakieś.
Hmm. Dobra, zobaczymy, co się ze mną zdzieje. zdzieje. A trochę coś.
Witaj, czerwonooki. Nie pozostało już nic do ukrycia, więc wyłóżmy karty na stół. Obaj szukamy tego samego. Wyobrażasz już sobie perłę? Jak wygląda w czerwieni? Zapomniałem, że ty nie wiesz nawet, czym jest perła. Może to zbrojownia? Technologiczny schron sprzed dnia zero wypełniony narzędziami i bronią? A może enklawa? Relikt Starego Świata? Obszar nienaruszony wybuchami? Magazyn medyczny, rafineria naftowa, bursztynowa komnata. Zbyt wielu ludzi szukało perły. Zbyt wielu, aby ich wszystkich odszukać, przesłuchać i zamordować. Oszczędzę ci tego wysiłku. Tylko jeden człowiek posiada wiedzę o perle. I właśnie do ciebie mówi. Odnalazłem nawet jej część. Gdy słuchasz tych słów, mam ją przed sobą. Wiem, jak bardzo chcesz ją mieć. Jak zawsze wyprzedzam cię o krok, czerwonooki. Niczego tu nie znajdziesz.
Kurde. Nie chciałem nic przerywać, ani nic takiego dziwnego robić. O kurde. Dobra. Dobra.
Witaj, czerwonooki. Nie pozostało już nic do ukrycia, więc wyłóżmy kartę na stół. Obaj szukamy tego samego. Wyobrażasz już sobie perłę? Jak wygląda w czerwieni? Zapomniałem, że ty nie wiesz nawet, czym jest perła. Może to zbrojownia? Technologiczny schron sprzed dnia zero wypełniony narzędziami i bronią? A może enklawa? Relikt Starego Świata? Obszar nienaruszony wybuchami? Magazyn medyczny, rafineria naftowa, bursztynowa komnata.
A, to taka pułapka.
Zbyt wielu ludzi szukało perły. Zbyt wielu, aby ich wszystkich odszukać, przesłuchać i zamordować. Oszczędzę ci tego wysiłku. Tylko jeden człowiek posiada wiedzę o perle. I właśnie do ciebie mówi. Odnalazłem nawet jej część. Gdy słuchasz tych słów, mam ją przed sobą.
Miny.
Wiem, jak bardzo chcesz ją mieć.
Tak myślałem.
Jak zawsze wyprzedzam cię o krok, czerwonooki. Niczego tu nie znajdziesz.
Aha. Taka zagadka. No, one się świecą w ogóle. To jest dziwne. Dawaj. Nie? Nic. Jezu, to chyba ja muszę zabijać.
Dobra, zaraz się zobaczymy, bo jest naprawdę ciekawie, kurde. Aż chce mi się to dokończyć dzisiaj. Dobra, jesteśmy z powrotem. Gotowy do...
Żegnaj, czerwonooki. Gdy tak stoisz, śliniąc się z rozdziawionej gęby i słuchasz tej wiadomości, pojemniki z gazem powinny być już puste. Eksplozja, która wymiesza twoje flaki ze szczątkami wieży, będzie z pewnością malownicza.
Kurde.
Pewnie zobaczymy się w piekle, jednak obiecuję ci, czerwonooki, że długo tam sobie na mnie poczekasz.
Komputer, kurde, zobaczymy, co się dzieje. Czy to już końcówka?
I tu pojawiłaś się ty.
Jaki masz teraz plan?
Musimy ustalić, czym naprawdę jest perła pustkowi i dlaczego wszystkim tak na niej zależy.
Kurde, no to koniec już jest. Bardziej myślałem, że to będzie jakiś bardziej epicki moment, taki... Takie boom, jakieś, nie wiem, właśnie ten szwagrów, coś byśmy go znaleźli, ale... Aj. Ale nie powiem. Naprawdę zaczęło mi się podobać właśnie już pod sam koniec yy, tego. Yy, tej gry. Historia naprawdę... Yy, naprawdę mi się yy, podobała. Tak samo właśnie ta... Yy, tak samo. Takie, yy, tak jak samo jak w Afterfall. Yy, Insanity, nie? Że właśnie mm, jest sobie, że jest, e, słucham muzyki, że jest właśnie sobie taka jakaś taka mała historyjka, coś tam się dzieje, takiego, jako, mm, coś tam się dzieje tak pomału, taki najbardziej podejmujący, ym, takie podejmujący decyzje, znaczy w sensie decyzję. Chodzi mi o to, że właśnie, mm, że, że nie mogę znaleźć słowa, że akcja się rozgrywa stopniowo, pomału. Tak? I na samym koniec Insanity mieliśmy taki mocny, yy, mocny, mocny koniec, taki, że w ogóle wszystko to było jakby naszym, naszą schizofrenią, taką jakąś chorobą tego, co tam sobie myśleliśmy, że te potwory, wszystko i tak dalej. A tutaj jednak się okazuje, że jednak to są te potwory. Lecz, lecz dalej tak jakby tak to jest niedopowiedzenie faktycznie. Końcówka jest akurat taka, że właśnie niedopowiedzenie i mm, kupienie dalszej części historii, których oczywiście niestety nie będzie.
No, jest mi trochę, no smutno mi z tego powodu, że właśnie ich nie będzie. Ale... Yy, ale, ale, ale... Ale myślę, że... Mm, no... Mają dobry pomysł na fabułę, lecz wykonanie tego wszystkiego to zostaje wiele do życzenia. Mm, nie wiem, mało w ogóle na stronach growych pisali o tym właśnie Nicolas Games. Mm, bardziej o, o bardziej piszą o Really, Really Pump Studio, w którym robili tego Two Wars, Two Wars i Raven Sky. A o Nicolas Games i Afterfall praktycznie w ogóle nic nie pisali. Nie wiem, może dlatego, że właśnie mało, mało w ogóle informacji, że nie dostawali czy coś. Nie wiem. Ale naprawdę podobało mi się i dziękuję wam wszystkim serdecznie za, za to, że mogliście obejrzeć tą serię i że ja sobie mogłem ją nagrać, więc dziękuję, dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę i do zobaczenia w innej serii, która będzie na moim kanale. Zobaczymy, może ten Just Cause dwa. Coś innego, takie inne klimaty. A, do, a w międzyczasie tak to, w, znaczy w takim razie to takim do zobaczenia yy, w randomówkach. Cześć. I czy yy, tam na tym obrazku ten na górze to nie jest wielki hamburger? Dobra, ale dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.